Mieszkańcy Grębocic od stycznia będą mogli skorzystać z nowo wybudowanego ośrodka zdrowia. Jego budowa została sfinansowana ze środków gminy Grębocice. Jest to ogromna przestrzeń mająca ponad 500 m2 powierzchni. Wójt gminy Grębocice Roman Jabłoński podkreśla, że jest to dla niego ważna inwestycja.
Tak, dla mnie jest bardzo ważne, nie ukrywam, zawsze zależało mi na tym, żeby mieszkańcy mieli dostęp jak najbardziej przyjazny do lekarza, żeby, no zresztą chyba taka gałąź oświata, zdrowie to są bardzo ważne rzeczy w życiu naszej społeczności i każdy mieszkaniec najbardziej tego oczekuje.
Jak uważa starosta polkowicki, rozwój gminy Grębocice to rozwój całego powiatu.
Rozwój całej gminy, całego powiatu, bo powiat to jest 63 tysiące miejscowości, nie tylko stolica powiatu, 63 tysiące ludzi, nie tylko stolica powiatu. I zależy nam na tym, żeby ten rozwój był maksymalnie zrównoważony.
Budynek robi wrażenie na osobach, które będą tam pracować. Dr Małgorzata Kubik-Fercho docenia poprawę warunków pracy.
No, mieliśmy przede wszystkim strefę dla dzieci bardzo ubogą, bo tam był wyznaczony tylko gabinet lekarski i punkt szczepień, a tutaj mamy piękną poczekalnię. Rozdzielona jest strefa dla dzieci zdrowych, strefa dla dzieci chorych z osobnym wejściem. Jest wózkownia. Mamy będą mogły się z dziećmi tutaj rozgościć, skorzystać ze specjalnych pomieszczeń typu, gdzie można dziecko przewinąć, nakarmić, mieć tą chwilę intymności nawet przed badaniem. Gabinety są naprawdę piękne, są kolorowe, przyjazne. Myślę, że pacjenci będą mieli więcej miejsca i na pewno będą zadowoleni.
Dzięki nowemu ośrodkowi zdrowia mieszkańcy będą mogli skorzystać z pomocy specjalistów.
Godne warunki leczenia, tak, to na pewno to jest bardzo ważna sprawa i dla pacjenta, i dla osób pracujących, dla lekarzy, ale też ta przychodnia daje jeszcze jedną rzecz. Tu będziemy mogli specjalistów również przysyłać. Warunki lokalowe w poprzedniej przychodni były takie, że praktycznie była tam tylko podstawowa opieka zdrowotna, bo nawet nie było gdzie zrobić więcej, więc myślę, że kilku specjalistów tu regularnie będzie odwiedzało Grębocice i mieszkańcy nie będą musieli jeździć do Głogowa, do Lubina.
Nowy ośrodek zdrowia w Grębocicach to doskonała inwestycja dla lokalnych mieszkańców, którzy lekarza będą mieli na miejscu i nie będą musieli podróżować na przykład do Lubina. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.